Szczęść Boże, witajcie. Zapraszam Was na kolejne spotkanie z myślą świętego Jana Pawła II. Tydzień temu zakończyliśmy nasze rozważanie dotyczące Kościoła, rozważając jego cztery przymioty, że jest jeden, święty, powszechny i apostolski. A tydzień temu dokładnie zastanawialiśmy się nad tym, jakie miejsce w Kościele mają ludzie młodzi i co mogą wnieść do Kościoła. Rozpoczynamy już teraz ostatnią serię naszych spotkań dotyczących Credo, to ostatnie artykuły wiary. Dzisiaj zobaczymy, co to znaczy, że wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów, a w kolejnych odcinkach zajmiemy się już perspektywą życia wiecznego. I to wszystko doskonale wpisuje się w czas, który teraz przeżywamy w Kościele, to znaczy w okres paschalny. Bo z jednej strony jest on skoncentrowany wokół tematyki chrztu. Dzisiaj będziemy wracali chociażby do Wielkiej Soboty, do symboliki tego miejsca, bo chrzest, o którym dzisiaj mówimy, tam jakby bierze swój początek w takim naszym ludzkim wymiarze. Oczywiście wcześniej będziemy się cofać, ale to nie uprzedzając tego, co będzie przed nami. Natomiast też męka, śmierć i zmartwychwstanie Chrystusa, a także tajemnica Jego wniebowstąpienia, do której przeżywania się przygotowujemy, otwiera dla nas perspektywę życia wiecznego. To właśnie Chrystus mówi o tym, że do apostołów w czasie ostatniej wieczerzy, że idę do Ojca przygotować mam wam miejsce. Gdyby tak nie było, to bym wam powiedział. Więc tutaj mamy tą obietnicę perspektywy życia wiecznego. Dlaczego to jest tak ważne? Za tydzień będziemy się już zastanawiali, dlaczego tak ważna jest prawda o zmartwychwstaniu, co to znaczy, że zmartwychwstaniemy, jakie będą nasze ciała po zmartwychwstaniu. Ale dzisiaj chciałbym, żebyśmy się zatrzymali na tematyce chrztu. Dlaczego co tydzień właściwie, kiedy w niedzielę składamy wyznanie wiary, przypominamy sobie o chrzcie? I tutaj odpowiedź znajdujemy oczywiście w nauczaniu świętego Jana Pawła II i słuchajmy się w fragment jego nauczania. Pierwsze i podstawowe powołanie, które Ojciec w Jezusie Chrystusie i przez Ducha Świętego kieruje do każdego, to powołanie do świętości, czyli doskonałej miłości. Powołanie do świętości wyrasta z chrztu i odnawia się w innych sakramentach, zwłaszcza Eucharystii. Chrześcijanie przyobleczeni w Jezusa Chrystusa i napojeni Jego Duchem są święci, a więc są uposażeni i zobowiązani do tego, by świętość swoją okazywali w świętości wszystkich swoich działań.
Paweł Apostoł stale upomina wszystkich chrześcijan, aby żyli tak, jak przystoi świętym. A zatem widzimy tutaj ten szczególny wymiar, to szczególne zadanie, które stawia przed nami tajemnica Chrztu Świętego. Określa naszą tożsamość, ale także określa nasz cel. A zatem, kiedy składamy wyznanie wiary w każdą niedzielę, jesteśmy zaproszeni do tego, aby stanąć w prawdzie o tym, kim jesteśmy, aby przypomnieć sobie, gdzie jest źródło naszego życia duchowego oczywiście. To jest nieustanne powracanie do naszych początków. To jest przypominanie sobie o naszej tożsamości. Popatrzmy, że jak ważna jest postawa tożsamości, solidarności, na przykład fani jakiegoś klubu piłkarskiego noszą szaliki, czapki, koszulki, aby pokazać taką jedność pomiędzy sobą, jako też kibice. Dla narodu tym znakiem jedności będzie flaga, będzie godło, jest hymn, są tradycje. Natomiast dla nas, jako dla ludzi wierzących, tą tożsamością jest Chrzest Święty. Moment, w którym staliśmy się dziećmi Bożymi. Czyli to pokazuje tą naszą wyjątkową godność. I Pan Bóg za każdym razem, gdy my składamy wyznanie wiary, mówi: przypomnij sobie, kim jesteś. Zobaczmy, że tutaj też zmienia się to słowo, że nie ma, że wierzę, tylko wyznaję. Czyli wyznaję swój chrzest, wyznaję, przyznaję się do tej prawdy, jestem człowiekiem ochrzczonym. Czyli przyjąłem od Boga tą wyjątkową godność dziecka Bożego. I zobaczmy, jaka to jest jakościowa zmiana naszego życia. To jest ten moment Paschy, to znaczy przejścia. To jakby chrzest oczywiście bierze swój początek w tajemnicy krzyża Chrystusa, tam w misterium męki i zmartwychwstania, tam gdzie wszystkie sakramenty, cały Kościół bierze swój początek. Ale sięga on tego wszystkiego, co wydarzyło się jeszcze w Starym Testamencie. Dlatego w Wielką Sobotę czytamy tą wielką perykopę o przejściu Izraelitów przez Morze Czerwone. I to jest ten moment, w którym dokonuje się to, że zostawiają swoje dawne życie, zostawiają czas niewoli. Dla nas będzie to oczywiście symbol świata grzechu. I przez przejście przez wodę otwiera się przed nimi perspektywa nowej ziemi, ziemi obiecanej. A co więcej, w tych wodach zostają zatopieni Egipcjanie, czyli to wszystko, co miało odebrać im szczęście. I to samo dzieje się w twoim życiu. To jest też takie przejście, które dokonuje się z dawnego życia, czyli z życia grzesznego, z przejściem do tej perspektywy życia wiecznego. A to jest wysłużone dzięki Chrystusowi, który za ciebie i za mnie umarł i zmartwychwstał. Dzisiaj może jest to trudniej zrozumieć, odkryć to szczególne znaczenie, że kiedy chrzcimy dzieci tak naprawdę i oczywiście ten chrzest gładzi grzech pierworodny, daje tą perspektywę życia wiecznego. To przejście było bardziej symboliczne, kiedy chrzczono dorosłych. Dzisiaj też się chrzci dorosłych. Oczywiście jest to rzadsze, choć pewnie będzie coraz częstsze z uwagi na postępującą laicyzację. Ale no właśnie, chociażby w naszej parafii mieliśmy ostatnio w niedzielę, co prawda nie w czasie Wigilii Paschalnej, ale chrzest 11-latka. No, znajomi dzielili się z Anglii, że właśnie tam są chrzty dorosłych, więc to zresztą widzimy, jak chociażby Ojciec Święty w Bazylice Świętego Piotra też udziela chrztu świętego dorosłym. I teraz zobaczmy, że w przypadku dorosłego chrzest gładził grzech pierworodny, ale także wszystkie grzechy popełnione do czasu chrztu. Więc to rzeczywiście była taka nowa, czysta karta. Zdejmował wszystko, grzech, zaciągniętą winę, czyli człowiek rzeczywiście wychodził z taką czystą kartą, czyli w stanie łaski uświęcającej. I to, kiedy przypominamy sobie, wyznajemy ten chrzest co niedzielę sobie, to jest też przypomnienie, że moim normalnym stanem życia jest życie w łasce uświęcającej. Właśnie to powołanie do świętości, o którym mówił święty Jan Paweł II, do którego mamy dążyć, to jest ta perspektywa życia wiecznego, ale które też ma się realizować tutaj, bo bycie świętym to znaczy bycie w głębokiej relacji z Bogiem, a ta jest możliwa tylko przez łaskę uświęcającą. To, że wyznajemy jeden chrzest, to znaczy, że chrzest możemy przyjąć tylko raz w życiu. Ale oprócz tego, że chrzest oczyszcza nas z grzechu, daje nam tą godność dziecka Bożego, oczywiście z bramą do kolejnych sakramentów. Ludzie dorośli, którzy przystępują do chrztu, nie idą wcześniej do spowiedzi, bo nie mogą. Pierwszym sakramentem jest zawsze sakrament chrztu. Więc o tym też trzeba pamiętać, że to dlatego jest jeden chrzest, ponieważ raz w życiu możemy go przyjąć. On także wyciska na nas niezatarte znamię Ducha Świętego. Nawet jeżeli człowiek mówi o tym, że występuje z Kościoła, składa akt apostazji, nie przestaje ten chrzest działać w nim. To jest niezatarte znamię. Wciąż jest człowiekiem wierzącym. Dlatego kiedy wraca, składa wyznanie wiary. Nie musi się drugi raz chrzcić. Człowiek, który składa po złożeniu apostazji, chce wrócić do Kościoła. Nie musi się drugiej. Jest jeden chrzest tylko. Składa wyznanie wiary. Czy podobnie, kiedy wchodzi do innej wspólnoty wierzących, chrześcijan, czy w ogóle zmienia religię, właśnie po powrocie składa wyznanie wiary urzędowo i wtedy jest jakby przyjmowany jest ten jeden chrzest. I to w końcu włącza nas do wspólnoty Kościoła, stajemy się jego członkami. Ten jeden chrzest jest też także ważny w kontekście dialogu ekumenicznego, ponieważ wiele kościołów uznaje ważność chrztu udzielanych w innych kościołach, więc jeżeli ktoś już został ochrzczony w imię Trójcy Świętej, tu jest oczywiście To kluczowo oczywiście przy użyciu wody. To kiedy na przykład z kościoła jakiegoś protestanckiego, w którym mamy tą trynitarną formę chrztu, przychodzi do kościoła, to już są tylko znaki wyjaśniające, wprowadzenie do wspólnoty, wyznanie wiary, ale już nie ma drugiego takiego momentu chociażby polania wody głową i wypowiedzenia formuły chrztu. Więc tutaj widzimy, że to jest też ten tajemnica jednego chrztu. Oczywiście niektóre kościoły, także protestanckie, pentekostalne, nie uznają tego chrztu. Chociażby zielonoświątkowcy, kiedy tam przychodzi się do tej wspólnoty, dokonuje się po raz kolejny chrztu. Więc tutaj to jest ta różnica, ale tu jest też uznawane. Pamiętajmy, że chrztu, oczywiście zwykłym szafarzem jest diakon, kapłan, biskup, natomiast nadzwyczajnym szafarzem w sytuacji zagrożenia życia może być każdy człowiek, nawet osoba niewierząca, jeżeli ma intencję właśnie udzielenia chrztu w imię Trójcy Świętej i wie, co jest istotą tego sakramentu. Na przykład to bardzo często chociażby ten chrzest z wody udzielany przez świeckich, jest chociażby w szpitalu w zagrożeniu życia, kiedy rodzi się dziecko, nie wiadomo, czy noworodek przeżyje, wtedy można go ochrzcić z wody. Przypominamy sobie ten moment chrztu, aby też przypomnieć sobie o zobowiązaniu, które z tego chrztu wynika. I o tym mówił papież Veritatis Splendor. Chrzest stawia przed nami zadanie naśladowania Chrystusa. Domaga się, by go naśladować i iść za nim drogą miłości, która oddaje się bez reszty braciom dla miłości Boga. Postępowanie Jezusa, Jego słowa, Jego czyny, Jego nakazy stanowią moralną regułę życia chrześcijańskiego. Jezus żąda, by tę właśnie miłość naśladowali ci, którzy idą za Nim. Jest to nowe przykazanie. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Potem wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli się będziecie wzajemnie miłowali. A zatem papież pokazuje tutaj, że jakby to wyznawanie wiary przypomina mi, jakby, że wyznaję, że jestem chrześcijaninem, ale też przyjmuję na siebie tą świadomość obowiązku naśladowania Chrystusa, kroczenia drogą za Chrystusem, naśladowania Go w swoim życiu. To jest też przypomnienie sobie zobowiązania, które wziąłem na siebie w momencie chrztu. Oczywiście to pragnienie wyrazili moi rodzice często, przynajmniej tak było w moim imieniu, ale potem przychodzi ta decyzja wiary w moim życiu, spotkania z Chrystusem i ja, kiedy wyznaję tą wiarę, przypominam sobie, że moim zadaniem jest naśladować Chrystusa. Wyznaję, tak, przyjąłem chrzest, jestem człowiekiem wierzącym, więc to rodzi we mnie bardzo konkretne zobowiązanie. Dlatego też mamy chociażby tą celebrację liturgii chrztu Wielką Sobotę. Jest to jakby szczyt roku liturgicznego, najważniejsze wydarzenie, do którego wszystko dąży, właśnie na Wigilia Paschalna, kiedy odnawiamy swoje przyrzeczenia chrzcielne. Bo też pamiętajmy o tym, że wiara musi się rozwijać. I jakby Wielki Post jest takim czasem przygotowania, takim bezpośredniego do do złożenia tego wyznania wiary, bo jego istotą jest co? Proces nawrócenia. To znaczy, kiedy odnawiamy wyznanie wiary, najpierw wyznajemy, że wyrzekamy się grzechu i okoliczności do grzechu. I do tego wyznania, ponowienia wzywa nas jakby ten czas Wielkiego Postu. I potem wyznaję wiarę, to znaczy ufam, chcę podążać za Chrystusem, wyznaję tą wiarę w Boga, Jemu chcę ufać, być prowadzonym przez Ducha Świętego, żyć we wspólnocie Kościoła w perspektywie tej wiecznej. Więc tu ta moja wiara jest jakby też weryfikowana, jakby odnawiam szczególnie to wyznanie wiary przez wyrzeczenie się zła i wyznanie na nowo wiary. To jest jakby umocnienie, utwierdzenie, sprawdzian też taki, pytanie, co się zmieniło w moim życiu w perspektywie tego roku, czy widzę pewien postęp, a może regres w moim życiu duchowym. Jest taki moment weryfikacji, a takim małym momentem jest właśnie ta każda niedziela, która jest takim pytaniem, co się w moim życiu dzieje. Ale przecież mamy właśnie moment, kiedy właśnie, że Chrzest Święty jakby uwalnia nas od grzechu pierworodnego, ale nie uwalnia nas od tego, że nie będziemy popełniali grzechów w naszym codziennym życiu. Jakby nie chroni nas przed tym, że będziemy popełniali błędy. Dlatego jesteśmy wezwani do nieustannej pracy nad sobą. I papież tak mówił w 99 roku w Rzymie podczas spotkania z młodzieżą. Krytyczne spojrzenie na siebie jest warunkiem ukształtowania dorosłej i dojrzałej osobowości. Jedynie poprzez nieustanny proces nawrócenia i odnowy człowiek posuwa się naprzód stromą ścieżką samopoznania, ponawia nad własną wolą oraz panowanie nad własną wolą oraz unikania zła i pełnienia dobra. Można powiedzieć, że życie jest nieustannym zmienianiem się. Doświadczacie tego osobiście. Czyż nie jest prawdą, że kiedy kochacie drugą osobę, czynicie wszystko, by pozyskać jej miłość? To samo dzieje się w życiu duchowym, przede wszystkim dzięki sakramentowi pojednania. Nie chcę przez to powiedzieć, że droga nawrócenia jest łatwa. Każdy wie, jak trudno jest uznać własny błąd. W praktyce skłonni jesteśmy szukać wielu wymówek, byle tylko nie przyznawać się do winy. W ten sposób jednak nie możemy zaznać Bożej łaski i miłości, która przemienia człowieka i urzeczywistnia to, co na pozór wydaje się nieosiągalne. Spowiedź jest zatem jako najważniejsza droga wiodąca do prawdziwego wyzwolenia. Pozwala nam bowiem zarazem doświadczyć wyrozumiałości Chrystusa, przebaczenia Kościoła i pojednania z braćmi. Zatem papież pokazuje tutaj, że spowiedź jest tym elementem, który jakby odnawia w nas łaskę Chrztu Świętego, daje nam możliwość powrotu do tego pierwotnego stanu łaski, życia w stanie łaski uświęcającej. I rzeczywiście, kiedy patrzymy na praktykę Kościoła od samego początku, kiedy już nawet dorosłym udzielano chrztu, ta pokutna praktyka była. Ona była oczywiście dłuższa, Zwłaszcza chociażby za niektóre grzechy, chociażby wyparcie się wiary, zabójstwo czy cudzołóstwo, te właściwie tutaj ten czas pokuty był rozciągany aż do momentu śmierci. Było to oczywiście związane z publiczną pokutą, kiedy musieli wyznawać grzechy wobec wspólnoty. Było specjalne miejsce przed kościołami, gdzie stali pokutujący, prosząc o modlitwę za siebie. Za inne grzechy były krótsze te okresy pokuty, ale widzimy ten moment właśnie możliwości powrotu, pomimo tej słabości człowieka, pomimo jego niedoskonałości, do tej pierwotnej wartości, którą otrzymaliśmy, tego daru łaski uświęcającej w sakramencie chrztu. I to jest też przypomnienie, też właśnie pytanie, czy ja troszczę się o to, jak troszczę się chociażby o swoją spowiedź. Czy jest to spowiedź właśnie raz w roku na święta wielkanocne, 2, 3, może jeszcze Boże Narodzenie Wszystkich Świętych, to takie okresy powiedzmy mocne, w których przystępujemy do spowiedzi. Natomiast patrzmy, że to jest budowanie nieustannej tożsamości, też zaproszenie do tego, aby wracać do tego naszego pierwszego powołania, którym jest bycie w bliskości Bogiem, naśladowanie Chrystusa, życiem w stanie łaski uświęcającej. Zatem spowiedź jest odnowieniem łaski chrztu w nas, czyli też odkrycie na nowo swojej tożsamości, na nowo staje się tym w pełni dzieckiem Bożym, żyje w tej pełnej jedności z Bogiem. Więc to jest też przypomnienie tej wartości sakramentu pokuty w naszym życiu, kiedy to sobie przypominamy. I teraz papież też mówiąc o sakramencie pokuty, też zastanawiając się, dlaczego człowiekowi może nieraz trudno jest zebrać się, aby przyjść do spowiedzi. Mówił o tym tak w przemówieniu do biskupów amerykańskich w 2004 roku. Ze szczególną odwagą należy dziś stawiać czoło kryzysowi związanego z utratą poczucia grzechu. Święty Jan przypomina nam, jeśli mówimy, że nie mamy grzechu, to samych siebie oszukujemy. Grzech stanowi integralną część prawdy o osobie ludzkiej. Uznanie, że jesteśmy grzesznikami, to pierwszy i niezbędny krok pozwalający wrócić do uzdrawiającej miłości Boga. Śmiało głośmy więc, że wcale nie jesteśmy syntezą naszych słabości i porażek. Jesteśmy syntezą miłości, jaką obdarza nas Bóg Ojciec i potrafimy stać się Jego obrazem. Więc popatrzmy, że tutaj papież pokazuje nam, że chociażby jednym z tych elementów, który jest źródłem kryzysu spowiedzi, jest to brak wyczucia grzechu. My nie wiemy, że to, co robimy, jest grzechem. Chociażby podczas rekolekcji, które prowadzę, zawsze staram się dać taką przestrzeń dla młodych ludzi, żeby mieli czas na rachunek sumienia, żeby usiedli z konkretną listą pytań i spróbowali zweryfikować swoje życie, odpowiadając na te pytania zapisane w rachunku sumienia. No, nawet podczas ostatnich rekolekcji jeszcze Właśnie było to przed spowiedzią, więc młody chłopak przychodzi i mówi: proszę księdza, pierwszy raz coś takiego robiłem w życiu. Może tam nie pamiętał, kiedy przed pierwszą komunią pewnie z książeczki się przygotowywał, może to już gdzieś tam to umknęło, ale już dawno przynajmniej, możemy tak sobie zinterpretować jego słowa, nie miał takiego czasu, żeby usiąść spokojnie i pomyśleć o sobie, właśnie nazwać sobie te grzechy, zobaczyć to, co jest we mnie złe, to, co jest we mnie słabe, to, co powinienem naprawić. Więc czasami potrzebujemy takiego impulsu, żeby przypomnieć sobie, co jest grzech. Dalej widzimy, że też taką odrazę w sobie z powodu grzechu. Ona, taka myśl o tym, że Pan Bóg mi tego nie odpuści. Zły duch jakby wsącza w nas to w serce. Kiedy widzimy chociażby w ostatnią niedzielę patrzyliśmy na Tomasza Apostoła, który odchodzi ze wspólnoty. Też pewny jeden z motywów było takie doświadczenie takiego ogromnego rozczarowania samym sobą, że zdradził Jezusa. I my też często mamy takie doświadczenie wstrętu do siebie, ponieważ uświadamiamy sobie, co złego zrobiliśmy w naszym życiu, ale też zranienia wobec Boga. I zły duch bardzo mocno jakby też wchodzi w to doświadczenie, chcąc jakby nam pokazać, że popatrz, ty jesteś tym, który zranił Boga, zawiodłeś Go, jak teraz możesz mu się pokazać na oczy. Więc to też może być powodem jakby ucieczki przed grzechem. I natomiast to właśnie, to wyznanie wiary ma nam przypominać o tym, że Bóg na nas czeka, że to jest powrót do tego, kim jesteśmy, że Jego największym pragnieniem jest, abyśmy doświadczyli na nowo Jego miłości, abyśmy mogli spotkać się z Nim na nowo. To jest Jego największe pragnienie. A więc starajmy się teraz, kiedy będziemy składali to wyznanie wiary i właśnie wypowiadali ten artykuł, wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechu, przypominali sobie, kim jestem, gdzie jest moja tożsamość, jakie jest moje powołanie, z czego wynika moja godność. I to jest pytanie, co zrobiłem ze swoim chrztem, jak przeżywam w sobie tę głęboką prawdę, co to znaczy dla mnie, że jestem chrześcijaninem. Właśnie to powinno skłonić do refleksji, ale przypomnieć też nasze wyjątkowe wybranie i zaprosić do tego, aby ten dar odnawiać przez sakrament pokuty. Dziękuję za dziś, zapraszam za tydzień. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.